Witam w piątym wideoarcie poświęconym systemowi Kopernik. Temat: jak aktualizować dane dotyczące obiektów. Ręczna aktualizacja stanu floty i obrony obiektów. Bardzo ważnym jest posiadanie aktualnych danych dotyczących stanów flot i obrony na poszczególnych planetach. Nasi sojusznicy na podstawie tych danych mogą różne decyzje podejmować o ataku A C S lub obronie A C S. Dlatego, żeby nie wprowadzać w błąd sojuszników, zaleca się jak najszybszą aktualizację tych danych. Jak już wspomniałem, wszelkie operacje w systemie wykonuje się dla jakiejś konkretnej planety, dlatego ważne jest na samym początku zaznaczenie planety, na której chcemy wykonać modyfikację. Wystarczy kliknąć na link przedstawiający nazwę planety. Po kliknięciu nazwa planety przestała być linkiem i została pogrubiona, to świadczy o tym, że ta planeta jest aktualnie wybrana. Po kliknięciu również zmieniły się szczegółowe dane dotyczące floty i obrony w głównym oknie systemu. Aby ręcznie zaktualizować dane wybranej planety, wystarczy wejść na link Edytuj zawartość planety lub księżyca. Następnie trzeba wpisać wartości swojej obrony. Następnie trzeba wpisać wartości swojej floty. Po skończeniu wpisywania danych, należy potwierdzić aktualizację przyciskając przycisk Zaktualizuj planetę lub księżyc. Po wykonaniu operacji powiadamiacz roześle wszystkim sojusznikom informację o Twojej aktualizacji floty i obrony danej planety. Zautomatyzowana aktualizacja stanów floty i obrony planety. Można dość szybko zauważyć, że ciągła ręczna aktualizacja danych jest dość uciążliwa i niewygodna. Aby nie musieć za każdym razem przepisywać danych z ogame do systemu, stworzono specjalny sposób oparty głównie o A P I systemu oraz o skrypty użytkownika.
System udostępnia możliwość wysyłania danych aktualizujących bezpośrednio do systemu w postaci zwykłego wysłania formularza H T M L. Więcej informacji o A P I systemu znajdziesz w instrukcji. Skrypty użytkownika są to specjalne skrypty JavaScript, które uruchamiają się za każdym razem, gdy jest otwierana lub odświeżana podana strona. Taki skrypt może modyfikować wygląd strony, na przykład dodawać i usuwać wybrane elementy. System stworzył specjalne skrypty, które obsługują wyłącznie strony ogame i dodają do poszczególnych podstron dodatkowy formularz, który zbiera dane do aktualizacji i umożliwia ich wysyłanie do systemu. Dzięki czemu wchodząc na stronę ogame i wybierając konkretny obiekt jesteśmy w stanie jednym kliknięciem wysłać dane o stanie floty czy obrony do systemu, bez przepisywania. Przed zastosowaniem skryptów użytkownika należy najpierw zapoznać się z informacją o nich w instrukcji. W tym miejscu. W zależności od przeglądarki instalacja skryptów użytkownika wygląda w inny sposób. Oczywiście powiadamiacz wyśle wszystkim sojusznikom informacje o Twojej aktualizacji obiektu. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do następnych części wideoartów. Do zobaczenia.